Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej, wywołanie ogólne w testach łączności awaryjnej woła Mike Lima 16, ML16, woła i słucha.
Mike Lima 16, odbierasz?
Tak, zgłasza się Mike Lima 16, odbieram. Kto z tamtej strony?
No cześć, witam, z tej strony Marek 74 Racibórz, jak mnie odbierasz?
Marek 73 Racibórz, dobrze zrozumiałem?
Tak, Marek 74 Racibórz.
Marek 74 Racibórz. Odbieram Cię bardzo dobrze, idzie to w szumach, ale idzie to zrozumiałe, jest to zrozumiałe w 100%, także bardzo fajnie, że się zgłosiłeś, że dolatuje do Raciborza. Gmina Sośnicowice, pozdrawia.
No dzięki, super, fajna. To łączność mamy zaliczoną, czekamy dalej.
No dokładnie. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, nadal woła Mike Lima 16, operator Adam, Mike Lima 16, woła i słucha.
Mike Lima 18 z tej strony, operator Krzysiek Niewiesze. Słyszę Cię tutaj na dziewiątkę, bez zakłóceń, bez szumów.
Przyjąłem Mike Lima 18, Krzyśku, niecała trójeczka, modulacja minus 5. Idzie to fajnie, w 100% zrozumiałe. Już notuję Twoją łączność. No i super, super. Mamy potwierdzoną łączność. I przy mikrofonie Mike Lima 16 woła nadal i słucha. Ja oczywiście zachęcam jeszcze do łączności między sobą. Jeśli tutaj stacje siebie słyszą nawzajem, to oczywiście proszę ze sobą też nawiązać łączność. Nie mam tutaj monopolu na tą częstotliwość, żeby nie było, także zachęcam, zachęcam do rozmów. Ja może jeszcze raz zawołam. Mike Lima 16 w testach łączności awaryjnej, testy łączności awaryjnej, wołam i słucham. Mike Lima 16, operator Adam. Czy ktoś mnie słyszy?
Adam, skąd dokładnie jesteś?
No, że tak powiem, lokalizacji Ci dokładnie nie podam, ale można powiedzieć, że Sośnicowice.
No okej, dobra, a to bardziej więcej pewnie niż jakiego jaka to odległość jest, wiesz? Nie odległość.
No trochę kilometrów jest. Można powiedzieć z 5 na północ w moim przypadku. Ktoś tam się chyba nakładał, także proszę. Ja słyszę, że tutaj w SSB ludzie rozmawiają. To może przejdźmy do SSB, tam zawołamy. Zobaczymy, może to da lepsze rezultaty.
No dzięki, ja tu z druta idę, kolega mi taką antenę podciągnął, taką z druta na maszcie, z wędki. Bo jestem na urlopie, rozumiesz, ostatni dzień. No i dzisiaj, żebym usłyszał, to jest tak strona, że takie łączności są robione, próby. No mówię, zobaczę o tej godzinie, włączyłem się, jestem. No a tak jak mówię, z druta jadę, to można w lesie rzucić, jak masz radyjko na akumulatorek, to kurde, ładnie czasem
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Z tej strony Mike Lima
Mike Lima 93, zapraszam do testów łączności awaryjnej.
Mike Lima 93, Mike Lima 16, Mike Lima 16, mam włączone nagrywanie, wiesz, także możemy zrobić ze sobą łączność. W każdym razie tam nakładamy się na stacje pracujące w SSB, także może szybciutko. Mike Lima 16, operator Adam z tej strony. Mikołów, odbierasz mnie? Chyba już nie.
No wiem, czemu to ma wpływ. A więc może być i antena. Zresztą zawsze chodzi o antenę. Radio to może być zawsze radio, byle było częstotliwości. Zawsze chodzi o antenę.
Tu ktoś zapytał, jak mnie słychać, to może jeszcze raz. Kto tam z tamtej strony?
Z tej strony operator Sebastian, 161 łamane na 13, Oskar Sierra 232, Sosnowiec.
Sebastian, powtórz mi proszę cię jeszcze raz znak. Mówię, tam łamałeś się przez coś, chyba nadajesz z Niemiec, jeśli dobrze rozumiem. Także weź jeszcze raz, bo idziesz na szumach i jeszcze na ciebie się nachodzą inne stacje, to bardzo proszę raz jeszcze. Z tej strony Adam, Mike Lima 16.
Adam Mike Lima 16, tutaj 161 łamane na 13, Oskar Sierra 232, 13, Oskar Sierra 232.
Tylko nie zrozumiałem, czy końcówka jest 202 czy 22. 202 czy 22.
2, 3, 2, 2, 3, 2.
Przyjąłem. Oskar Sierra 232 Sebastian, to idzie na granicy słyszalności, ale odbieram cię w 100% pod warunkiem, że nikt na ciebie się nie nakłada. Także dolatujesz południe Polski, miejscowość Sośnicowice. No, operator Adam, bardzo, bardzo fajnie, że udało nam się zrobić łączność, ale bardzo cię proszę, powiedz jeszcze twoją miejscowość, skąd nadajesz.
Sebastian, ja zrozumiałem, że nadajesz z Jaworzna, ale reszta nie doleciała.
Jaworzno. Jaworzno to jest od Katowic do Krakowa, na teraz
Ale powiedz mi, to jest to nasze tutaj duże śląskie Jaworzno, gdzie jest elektrownia, czy inne Jaworzno?
Tak, dokładnie to jest powiat Jaworzno, na którym jest elektrownia.
Okej, przyjąłem. Bardzo często tam bywam, znam okolice, także fajnie. Może kiedyś z mobila nam się uda porozmawiać. Dobra, nie blokujmy częstotliwości, bo jeszcze inni ludzie wołają, także mikrofon zostawiam wolny.
Radio Sośnicowic.
Proszę.
Z tej strony Grzechynia Łazy, operator Artur. Sośnicowice, wiesz gdzie to jest, bo ja jestem z Wilczy, na pewno wiesz gdzie to jest.
Artur, pewnie, że wiem, gdzie są łazy. Odbieram cię bardzo dobrze. Piąteczka z lekkim minusikiem, ale bardzo fajnie, fajnie tutaj lecisz.
Może nie zrozumiałeś, Grzechynia Łazy nad Makowem Podhalańskim, a moje stałe QTH to jest Wilcza między Gliwicami a Rybnikiem.
A. Dobra, bo my tu mamy łazy też bardzo blisko, a to jasne, jasne, jasne. To opisuję już Wilcza, bo sobie piszę te logi i ja jeszcze wrzucę ten filmik z łącznościami na YouTube'a, tak więc no będziesz się mógł usłyszeć. Oczywiście, no chyba że nie chcesz, no to cię wytnę. <laughs> Ale mój nick artystyczny na YouTubie to gotowy. Taki, no takie zwykłe polskie słowo, gotowy. <laughs> Tak jak gotowe danie w 5 minut.
Okej, nie blokujemy łączności, bo tu ludzie się chcą połapać. Hejka, trzymaj się.
Super 7-3, fajnie, że się odezwałeś, będziesz chciał tutaj jeszcze gadaj z innymi. Mikrofon wolny.
A to jest gotowy tak w ogóle.
Mike Lima 16, tu Marek 7-3, Radzichów.
Kolego Grzechynie, bo ty po sąsiedzku praktycznie u mnie jesteś. Tutaj Mike Lima 012 z tej strony. A to ja nie wiem gdzie to jest, powtórz mi miejscowość, to będę wiedział. Znaczy ja w ogóle jestem z Makowa Podhalańskiego, ale w tej chwili stoję tutaj na Kotkowej Górze jakby co. A to mobilem? Tak, tak, dokładnie mobilem.
Master.
No mniej więcej te okręgi tutaj znam, bo tu jeżdżę na wakacje często, tu mam w sumie dom taki, wiesz, no, a mieszkam na Wilczy, także wodą, to między Gliwicami a Rybnikiem na trasie 7-8.
Mike Lima 16.
No to przepiękne miejsce wybrał w takim razie na taki dom, bo tam jest przepięknie. No to jest drewniany dom góralski, 29 rok budowany przed wojną. Wiesz co, kolego, przejdźmy sobie na 15, żeby zwolnić tutaj 13, dobra? 15 to jaka to częstotliwość, bo ja tutaj nie ustawię na numeracjach, tylko częstotliwością. 27 130. Dobra.
Dobra, koledzy, poszli, ktoś mnie wywoływał. Mike Lima 16 z tej strony.
Mike Lima 16 to była na 7,4. I jak mnie teraz odbierasz?
A, Racibórz, no witaj, dobrze, no lepiej, lepiej, dużo czyściej, SSB jest o wiele sprawniejsze.
No, te parę decybeli jednak robi różnicę, wiesz, także też jesteś porywam na 3 ety, modulacja 100%.
No i super, ty mi tutaj też piąteczkę robisz, ale bezesowo. Tylko tak jak mówię, ten S-metr to wiesz, jak to jest w tych radiach. Nawet się nim nie sugeruje. Fajnie, fajnie, fajnie. No, tak jak mówię, zawsze będę mówił, że SSB jest dużo lepsze, dużo sprawniejsze, fizykę się nie oszuka.
No oczywiście, pasmo robi swoje. Fajno, dzięki, ja Wota niestety nie słyszałem. Śladowo, jakbym nie wiedział, że mówi, to bym nie wiedział, że mówi po prostu i tyle. Także niestety takich stacji tam dalekich już nie odbieram wtedy u siebie.
No to poczekaj, tutaj są jeszcze inne stacje. Była wcześniej stacja z Gliwic, nie wiem, czy słyszałeś Marcina.
No właśnie, chyba go nie słyszałem.
Break.
Proszę, Brek.
Witam serdecznie z tej strony Antoni QTH Jejkowice. Słyszałem, że tu jakieś próby robicie, tak?
Jankowice, tak? Antoni, to sobie jeszcze wpiszę. Tak, słuchaj, no sprawa polega na tym, że co miesiąc 13 o godzinie 20 przeprowadzamy test łączności. Na wypadek, no nie powiem, że w razie W, chociaż no dużo by się nie urwało, ale wiesz, no, tak jakby aktywujemy ludzi, którzy posiadają radia, tych, co nie posiadają, to po to, żeby kupili, tak żeby można było się połączyć, jak będzie trzeba. Jak nie będzie, wiesz, prądu albo telefonii komórkowej. No i jak widać, te testy żyją. Do ciebie, Antoni.
Tak, tylko tam nie Jankowice, od Jejko. Był taki rycerz Jejko, Jejkowice.
Przyjąłem, przyjąłem. Właśnie nie wiedziałem, czy Jankowice, czy Jejkowice, ale strzeliłem, że Jankowice. Już poprawiłem, dziękuję.
Ale skąd nadajesz? Nie powiedziałeś mi, skąd nadajesz i prosiłbym o imię.
Przepraszam, te QRM-y domowe. Imię Adam, Sośnicowice.
Aha, <clears throat> okej, Adam Sośnicowice. Dobra, zapisuję sobie tak, żeby w razie czego wiedzieć. No fajnie, fajnie, łączność fajna, 5-9, 5-9 pełne i idziesz jak burza, jak dwa przecinaki bym powiedział.
No i ty do mnie tak samo jak Majzel i Przecinak razem wzięte. <laughs> Piątka, dziewiątka. Bardzo, bardzo fajnie.
Okej, dobra, to ja odskakuję, a wy jeszcze róbcie łączności. Na razie, hej.
No, Pyrsk, hej, na częstotliwości Mike Lima 16, test łączności awaryjnej, test łączności awaryjnej.
W Jejkowice też są w Raciborzu odbierane.
Mike Lima 9-3, Mike Lima 9-3, zapraszam do testu łączności.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, test łączności awaryjnej, woła Mike Lima 16, operator Adam, Mike Lima 16, operator Adam, woła i zaprasza do łączności.
Test łączności awaryjnej, ponownie Marcin z Gliwic, słychać mnie?
No Marcin, bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo. W sumie na filmiku chciałem być. Możesz kolego podać nazwę konta?
Ale mówisz o YouTubie, tak?
Tak, dokładnie.
Ksywa gotowy, gotowy.
Dobrze, dziękuję bardzo, później zobaczę. Ja już na dzisiaj kończę. Dziękuję bardzo i miłych rozmów.
No fajnie, że się odezwałeś. No ja tam kręcę jakieś bzdurki dla wiesz, początkujących, niewtajemniczonych w sprzęty CB radiowe. No i dzisiejszy test też tam wleci. Siebie usłyszysz. No to ten, trzymaj się i do usłyszenia następnym razem. A może nie na testach, tylko gdzieś tam pomiędzy jeszcze.
Wzajemnie życzę powodzenia, 7-3, pozdrawiam.
No, cześć, 73.
3, Mike Lima 9-3. Testy łączności awaryjnej. Jak mnie słyszysz?
No, słyszę cię teraz wyraźnie. Musiałem tam o 1/10 przestroić, żebym cię lepiej słyszał.
Witaj, master. Ty gdzieś na górce chyba stoisz, co? Tym mobilem.
No, Kostkowa Góra, Kostkowa Góra. A ty skąd, kolego, nadajesz?
Z Mikołowa.
A, Mikołów, haha, no to Śląsk, klasyka, nie? <laughs>
No dokładnie, no. Bo to jest chyba zagłębie te radiowe w Polsce.
A powiedz mi, a Mike Lima 9, czy ty jesteś na grupie? Możesz mi powtórzyć swój nick z Zelo?
Z Zero to jestem Hailing.
Hailing, a no to już wszystko jasne w takim razie. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie cię słyszeć. Przed chwilą jeszcze gotowego posłyszałem właśnie. Ciekaw jestem, czy jest gdzieś na radiu.
Tak, gotowy mówił, że idzie na AM jeszcze zawołać jakieś może mobile, może nowi ludzie się znajdą, to na AM-ie teraz był.
Obecny.
A, cześć, cześć, gotowy, Hailing gotowy, wszyscy powiem wam, że kurczę, dzisiaj tutaj stąd naprawdę idzie wszystko jak burza, deszcz pada, mgła jest jak cholera, PMR-ki nawet nie próbuję uruchamiać, ale na radiu, na CB po prostu tutaj łapie rewelacyjnie. Tutaj Tarnów, tam 109 km gdzieś było, zapomniałem, co to była za miejscowość, no ale idzie wszystko jak burza.
Master piąteczka, sygnał prawie żaden, ale modulacja piąteczka zrozumiała bardzo dobrze. Ale wiesz co, z Koskowej to może dałoby radę na PMR-kach. Jakbyś się odpalił albo posłuchał, jak ja zawołam, czy mnie usłyszysz, to ciekawy test byłby.
No, w sumie można, tylko będę musiał poświęcić troszeczkę swoje włosy, bo trochę kropi. No ale zrobimy tak, nie ma problemu. A ty też jesteś gotowy, odstrojony tam o 1/10.
No to dawaj się dostroimy. Zjedź do zer, a ja wiesz, ja na ucho się na tym radiu stroję.
Nie no, jestem dostrojony, bo Hailinga przed chwilą właśnie dostrojałem i 27 109,9.
Dobra tam, to tyle to nie jest źle. No w razie czego możesz do zer wrócić i spróbuję do ciebie dojechać, bo jakby co. A daj znać, jak będziesz z tą PMR-ką, jakby ci się chciało wyjść z auta, no to ja tam coś krzyknę.
No to już, wychodzę.
Master, ja wołam, wołam, ale chyba nic, bo nie słyszę ciebie.
Kolego, słychać się na Koskowej Górze, a co do gotowego, no niestety nie słyszałem cię. Czy ty kolego słuchasz mnie? Z tej strony Mike Lima 012? No niestety, niestety.
Tylko PMRK i CB.
Halo, próba łączności, próba łączności, czy odbiera mnie ktoś?
Czekaj, bo trwa łączność tam daleko, chwila.
Okej.
Dzięki kolego, dzięki w takim razie 73 dla ciebie. Fajnie słychać Żywiec.
To może ja dopytam, a Żywiec słyszy mnie? Mike Lima 16 z tej strony.
No, <clears throat> nie wiem, czy ty go słyszysz, ale nie odpowiada.
No nie, no właśnie ja słyszałem Żywca, a Żywiec nie słyszy mnie.
Kolego z Żywca, słyszysz może kolegę tutaj, który cię wywołuje w tej chwili? No, gotowy, nie słyszycie, nie słyszycie niestety.
50.
QTH Jejkowice. Jeszcze raz łączność przeprowadzam z tego względu, że zaprosiłem kolegi. Kolega z Zawiści chciałby zrobić łączność. Proszę, Janek.
Ja czekaj, już też chyba za nisko nadaję jeszcze. Już.
Dobre to mów.
No, mniej więcej tak, to więcej nie będę kombinował. No, Antek, powiedz, jak mnie słychać teraz i daj do kolegi.
Czy kolega odbiera Janka z Zawiści, z tej strony Antoni QTH Jejkowice?
Antoni, tak, odbieram cię tak samo dobrze jak poprzednim razem, tam kolegę Janka też, ale to mówisz Zawiść, tak? Miejscowość się nazywa Zawiść. To może proszę, Janku, bo ja cię bardzo dobrze odbieram. Tam to lekkie niedostrojenie nie ma znaczenia dla przeprowadzenia łączności.
No, bo to są takie niuanse. Witam, witam. No, to jest Orzesze Zawiść, wiesz, Janek Orzesze Zawiść. To jest tak przedstawią i nie, rozumiesz, tymi lokatorami się tam nie przedstawią ogólnie, bo to jest CB i to nie będziemy tam tymi numerami przedstawiać.
No i dobrze, Janku, piątka, bardzo dobrze cię odbieram, czysto, wyraźnie. Do Orzesza rzut, bardzo długi rzut kamieniem. Ja tutaj, moje imię Adam, QTH prawie że Sośnicowice, też tam nie będę tego no, dokładnie precyzował. No i co, mamy łączność. Bardzo fajnie, Antoni, że przyprowadziłeś kolegę Janka. Mamy tutaj różne łączności, mamy tutaj różnych ludzi, jest zaraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć stacji, chyba, które zapisałem, więc jest z kim robić łączność. Ja zostawiam mikrofon wolny, no i jeśli ktoś odbiera, to proszę.
Break, break.
No to jeszcze jak jest break do Adama, to proszę.
No witam, Adam, serdecznie. Kurde, kupę lat, no ale fajnie, że tutaj cię słyszę. Mirek i Kamień, ale akurat tutaj Małopolska, miejscowość Targanice. Piątka, siódemka, CTC0. A co to za łączności kryzysowe przeprowadzacie? I tam jeszcze jakieś stacje są, co z Pustkowi Góry Adam
Korzystając z okazji, że tutaj cisza, kolego Janku, ja ciebie też tu bardzo dobrze słyszałem. Odległość 83 km do mnie w linii prostej.
Adam, czekaj no chwileczkę, skoncentruj się, bo Mirek, Kamień, rozumiesz, że Że nie dolatuje.
To chwila, chwila, koledzy, bo tutaj Mirek zawołał, Mirek Kamień. Mirku, to jeszcze tak, żeby nie przedłużać, bo jest dużo stacji. Test łączności ma na celu sprawdzenie, no po prostu, wiesz, swoich stacji bazowych, jak daleko nasze stacje bazowe lecą i jak można tutaj zrobić 13 o 20, właściwie nie umawiając się, jakie łączności można przeprowadzić. No w celu takim, że jeśli będzie brak prądu w całej okolicy albo będzie brak sieci komórkowej, żeby nawiązać jakąś taką łączność, poprosić o pomoc. Taki wiesz, kanał 9, tak jak kiedyś był w AM-ach, to my tak tutaj uruchamiamy ogólnopolsko i w tym momencie w całej Polsce trwają te testy. Trwają na kanale 13 AM SSB, no i trwają na kanale drugim na PMRC 44601875 częstotliwość, no to równocześnie tu i tu. W calutkiej Polsce jednakowo 13 o godzinie 20. I jeszcze Ci powiem taką rzecz, chodzi o to, że jeśli Ci się, no coś się wydarzy takiego, co się nie powinno wydarzyć i jedyna komunikacja, albo najlepsza na daną chwilę komunikacja to na przykład CB radiowa albo PMR-kowa, no to chodzi o to, żeby o godzinie 20 odpalić radio, żeby wszyscy wiedzieli, że godzina 20 i 8 rano, czyli 8 i 8, to są takie godziny do robienia komunikacji, żeby nie siedzieć cały dzień, cały dzień nie wołać i nie nasłuchiwać, tylko wiadomo, że ci, co są tutaj ogarnięci w tych testach, no to będą odpalać radia o 20, bo może być tak, że będziemy jechać tylko z akumulatorów, no i żeby je oszczędzać jak najbardziej. Tyle. Możesz ewentualnie jeszcze wpisać sobie w Google test łączności, standard łączności awaryjnej i tam wyświetli się dużo stron, dużo blogów, wejdź w któryś, na przykład stronę Domowy Survival i tam będzie najwięcej informacji, tam będzie PDF, no to tak już tutaj dla słuchających też wyjaśniłem właściwie. Ja tutaj nie chcę przedłużać, mikrofon może rzucę do mastera, bo on tam próbuje daleką łączność na ponad 80 km przeprowadzić, no to umożliwimy mu to. Proszę master, bo ja się rozgadałem.
Nie, no ja w zasadzie nie mam już nic do powiedzenia. W tej chwili jeszcze próbowałem z Michałem się dogadać z Katowic.
No ja właśnie się na pytanie,
Poligon 13 Oscar Sierra, słyszę cię tutaj, Mike Lima 012.
no,
Kolega, skąd ty nadajesz jeszcze raz?
dokładnie
A, tak, a to nie rozmawialiśmy już dzisiaj przypadkiem?
Operator Łukasz może? No to nie wiem, bo miałem też łączność z Łukaszem z Jaworzna, gdzieś tak po 20 teraz.
Nie, to Łukasz.
A to bardzo mi miło.